Spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać o Muzeum Hutnictwa. Proszę opowiedzieć coś o tym pomyśle.
Znaczy, pomysł pewnie nie jest nowy, bo, bo przez wiele lat przewijały się jakieś takie myśli związane z utworzeniem tego typu ekspozycji. Muszę powiedzieć, że w Polsce nie ma Muzeum Hutnictwa, nie ma w ogóle ekspozycji jakiejś takiej kompleksowej związanej z hutnictwem nigdzie. No, tutaj jakby trochę zdecydowało kilka rzeczy, że to się stało bardziej realne. Znaczy, od, ja osobiście od wielu lat myślałem, żeby takie muzeum mogło być zlokalizowane w Chorzowie, dlatego że Chorzów, by ten trzon, śródmieście Chorzowa nazywało się kiedyś Königshütte, czyli Królewska Huta. I jakby samo miasto <clears throat> wzięło początek od huty. Mało tego, ta huta, która powstała, jej, jej zamysł zrodził się w czasach hrabiego Redena, czyli takiego ojca górnośląskiego przemysłu. Jego pomnik stoi w zasadzie przy chorzowskim rynku. Ta huta to była taka matka hut górnośląskich, tak można powiedzieć. Zawsze była pokusa, żeby w tym miejscu, w tym sercu miasta, gdzie ta huta przez wiele lat działała, zlokalizować jakąś ekspozycję. No niestety nie było to możliwe, dlatego że kiedyś huta działała, potem upadła, były różne przekształcenia własnościowe i tak dalej. Natomiast no, zdarzył się taki cudowny trochę przypadek, że miasto postanowiło część spraw związanych z tym miejscem wziąć w swoje ręce. Zakupiło teren po dawnej stalowni, który miał już dawno tętnić życiem, ale jakoś się to nie udało. I jakby w pakiecie miasto zakupiło halę autentyczną dawnej elektrowni Huty Królewskiej, powstałą w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, zachowaną do dnia dzisiejszego. No i ta hala nie jest ani bardzo wielka, ani bardzo mała, czyli taka w sam raz. Wiemy, że przemysł górnośląski zawsze był oparty na górnictwie węgla kamiennego i na hutnictwie właśnie. Na przeróżnym hutnictwie, bo hutnictwie żelaza przede wszystkim, ale też hutnictwie metali nieżelaznych, koksownictwie. No i wiemy, że udało się ocalić zabytki związane z górnictwem. Tutaj przoduje Zabrze, gdzie mamy i możliwość zjazdu pod ziemię, i możliwość obejrzenia muzeum, i możliwość, za chwilę będziemy mieli pływania po, po kluczowej sztolni dziedzicznej, czyli to, co związane jest z tą wyjątkowością górnośląskiego hutnictwa, zostało ocalone. Natomiast jeśli chodzi o hutnictwo, to ono znika na naszych oczach w bardzo szybkim tempie. Nie tylko na Górnym Śląsku, ale w całej Polsce. Wszystkie te zakłady hutnicze, które były gdzieś tam rozsiane, bo przecież i w Krakowie, i w Warszawie, i, i Zagłębie Świętokrzyskie, to wszystko znika i, i, i praktycznie znika całkowicie bez śladu. Mamy w dużej części przynajmniej nasze regionalne zasoby rozpoznane.
Wiemy, co zostało, co ewentualnie mogłoby się stać częścią ekspozycji. Wiemy, co mniej więcej chcielibyśmy pozyskać i wiemy też, mamy dokładne rozeznanie, kto jest właścicielem danego urządzenia i mamy już to tak posunięte, że też wiemy, na jakich zasadach moglibyśmy to urządzenie czy, czy ten eksponat pozyskać, to znaczy, czy, czy musimy go kupić, czy zostanie nam sprezentowany, musimy zapłacić za transport. I powoli zbliżamy się do tego momentu, kiedy będziemy starali się ułożyć te założenia do scenariusza wystawy stałej. Chcielibyśmy pokazać <clears throat> to hutnictwo jakby w dwojaki sposób. To znaczy, po pierwsze, mają to być autentyczne eksponaty, które możliwie chcielibyśmy pokazać w ruchu, czyli żeby oddziaływać na, na, na wszystkie jakby zmysły zwiedzającego. Jeżeli to jest młot, to, to chcielibyśmy, żeby, żeby można było zobaczyć, jak działa, żeby można było poczuć drganie pod nogami, żeby można było poczuć temperaturę, zapach, no i, i usłyszeć dźwięki. To jest jakby jedna część i <clears throat> to, myślę, jest możliwe do, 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 do zrobienia. Druga część to jest oczywiście ekspozycja dokumentów, ekspozycja w jakimś sensie multimedialna, gdzie będzie można zobaczyć chociażby filmy pokazujące procesy technologiczne, których już nie ma, które zniknęły wraz z zakładami hutniczymi, ale zostały sfilmowane i będzie można, mam nadzieję, w tym muzeum to wszystko obejrzeć. Do tego punktu w jakiś sposób się zbliżamy.
Prace są bardzo zaawansowane, a co z funduszami na ten cel?
To znaczy, no tutaj jakby doszliśmy też do, do, do no, można powiedzieć, pewnej ściany. To znaczy <clears throat> zrobiliśmy kilka kroków, tu jako miasto Chorzów przede wszystkim, to znaczy zrobiliśmy dokładną inwentaryzację tej hali, mamy ekspertyzy techniczne związane z jej obecnym stanem, no i wykonaliśmy projekt, projekt, który zakłada taki remont kapitalny dachu, elewacji, wymianę ślusarki otworowej, rozbiórkę pewnych wtórnych przybudówek, wykonanie izolacji przeciwwilgociowych. Taki kompleksowy projekt, który ma nam dać tą halę w takim stanie, jak to się mówi popularnie o mieszkaniu, że jest stan deweloperski, czyli wszystko jest oprócz mebli w środku, jakiś podłóg i, i tak dalej, ale wszystkie instalacje i tak dalej są, więc mamy taki projekt, mamy też wpisaliśmy w międzyczasie tą halę do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. Mamy na tę pracę prawomocne pozwolenie. Zgłosiliśmy wniosek do tak zwanej, do konkursu na tak zwane fundusze norweskie. Te fundusze <clears throat> są rozdzielane przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. No i Zostaliśmy ocenieni, przeszliśmy tą ocenę formalną, natomiast no, w ocenie merytorycznej spotkaliśmy się trochę z takim dziwnym przyjęciem, bo, bo wartość projektu w aspekcie polityki kulturalnej państwa została oceniona na zero. Wartość edukacyjna projektu została oceniona na zero. Wartość społeczna na zero. To jest trochę dziwna ocena, natomiast w uzasadnieniu doczytaliśmy się, że ten projekt nie jest wyjątkowym projektem w skali kraju. I to było jakby kluczowe zdanie. Nie zgadzamy się z tym całkowicie, dlatego że yy, <clears throat> wracając do początku naszej rozmowy, będzie to pierwsze i jedyne Muzeum Hutnictwa w Polsce, natomiast na pewno nie zamierzamy się zatrzymać na hutnictwie chorzowskim, hutnictwie górnośląskim czy zagłębiowskim. Chcemy pokazać historię hutnictwa na ziemiach polskich generalnie, więc tutaj podkreślaliśmy to w tym projekcie wielokrotnie. No to znaczy, że jednak na poziomie ministerialnym jest pewne niezrozumienie tego, czym jest dziedzictwo industrialne. Nikt nie przyjechał, nie oglądał, nie pytał, zostało to jakby z biurka ocenione. Oczywiście od tej oceny odwołaliśmy się, ale nie marnujemy czasu i jesteśmy jakby już przygotowani, żeby, bo termin jest dziewiętnastego lutego, żeby złożyć wniosek, o, na, który być może pozwoli nam uzyskać pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego, tego aktualnie realizowanego w Wydziale Rewitalizacja Dużych Miast. Tam zostało dwadzieścia, około dwadzieścia milionów złotych. Został ogłoszony nowy konkurs i my w tym konkursie bierzemy udział. Tak jak powiedziałem, dziewiętnastego lutego mija termin zgłaszania wniosków. Mamy taki wniosek przygotowany. No i myślę, że, że, że tutaj no mam nadzieję taką, że jednak zrozumienie z poziomu województwa dla tej idei będzie większe. Natomiast to jest idea, która, <clears throat> znaczy jeżeli chcemy pokazać historię przemysłu na Górnym Śląsku, to nie możemy pominąć hutnictwa. Więc jeżeli będziemy czekać, zwlekać z utworzeniem takiej ekspozycji, no to prosta sprawa, nie będziemy już oprócz multimediów nic mieli do, do, do pokazania, dlatego że te y, autentyczne, wspaniałe eksponaty zostaną po prostu przerobione na y, żyletki. Także tak to się skończy.
A oprócz tego Muzeum Hutnictwa zostało wpisane na listę projektów kluczowych na budżet Unii Europejskiej.
Zostało wpisane do tak zwanego mandatu negocjacyjnego województwa śląskiego faktycznie na ten następny okres programowania. No i tutaj liczymy, że otrzymamy większe pieniądze niż te na pierwszy krok, dlatego że oprócz tego, że trzeba przygotować halę, I to jest niezbędne, żeby w ogóle mówić o czymś dalszym, to <clears throat> chcemy przecież pokazać działające eksponaty i na to są potrzebne większe i dodatkowe pieniądze. Jeżeli chcemy stworzyć ekspozycję, która będzie przynajmniej tak atrakcyjna jak ekspozycja skansenu Królowa Luiza, czy, czy Muzeum Górnictwa Węglowego, czy, czy, czy Guido, no to już w ogóle jest taki wzorzec, jak powinna wyglądać atrakcyjna ekspozycja związana z historią przemysłu, to potrzebujemy dużo większych pieniędzy, myślę, że przynajmniej gdzieś dwudziestu milionów złotych.
A na ten początek o jakich kwotach mówimy na wyremontowanie tej hali?
Znaczy, te środki początkowe to nie są tak duże środki. Myślimy, że na początek wystarczy nam kwota tak około miliona euro, no ale może nawet trochę mniej. Myślę, że gdybyśmy mieli trzy i pół, cztery miliony złotych, to jesteśmy w stanie wykonać wszystko to, co jest niezbędne, żeby, żeby ten pomysł zaczął funkcjonować.
Hala też została przyjacielem Industriady i to całkiem niedawno. Z czym to się wiąże dla Państwa?
No to jest taka radosna wiadomość, bo to też jest jakby efekt na, na naszej pracy, a także pracy ludzi, którzy w mieście Chorzów zajmują się promocją, <clears throat> którzy nas tutaj bardzo wydatnie wspomogli. Został ogłoszony konkurs przez Urząd Marszałkowski na obiekty zaprzyjaźnione Industriady. Zgłosiło się kilkanaście obiektów, natomiast wybranych zostało dziewięć, jak dobrze pamiętam. Nasz, wiem, że nasz wniosek został bardzo wysoko oceniony. Z tego co wiem, chyba w pierwszej trójce, więc to myślę, że, że jest dobry taki prognostyk na przyszłość. Obiekt zaprzyjaźniony Industriady to jest taka formuła dla tych, którzy mają coś ciekawego do zaprezentowania, jeśli chodzi o obiekty przemysłowe. Natomiast <clears throat> nie są to jeszcze obiekty gotowe do aspirowania, żeby znaleźć się na szlaku zabytków techniki. Natomiast jest dziewięć, tak jak powiedziałem, takich obiektów, które wezmą udział w święcie Szlaku Zabytków Techniki, czyli w Industriadzie, i my też weźmiemy udział i będziemy mogli w tym dniu pokazać tą halę wszystkim, którzy zechcą ją zobaczyć.
Jeśli chodzi o terminy, kiedy pierwsi goście mogliby obejrzeć wystawę w Muzeum Hutnictwa?
To pierwsi goście obejrzą czternastego czerwca w dniu Industriady. Na pewno nie będzie to, no ale myślę, że będzie to dawało jakiś taki przedsmak. Chcielibyśmy też wpuścić gości na jesień, kiedy będzie konferencja naukowa związana ze współpracą w ramach Trójkąta Weimarskiego. To jest współpraca Górnego Śląska, Nord-Pas-de-Calais i Zagłębia Ruhry. Te konferencje odbywają się na przemian. Ostatnia była we Francji, w Nord-Pas-de-Calais, w której miałem zresztą zaszczyt uczestniczyć. I teraz przypada kolej Górnego Śląska, <clears throat> województwa śląskiego.
Województwa Śląskiego i y, mam nadzieję, że wtedy też będziemy mogli gościom z Francji i z Niemiec zaprezentować tą ideę i halę i tą wystawę, którą przygotowujemy również na Industriadę. Natomiast y, jeśli chodzi o autentyczne eksponaty i zwiedzanie, <clears throat> to powiem tak, gdybyśmy otrzymali te pieniądze na remont samego budynku, to myślę, że takie pierwsze zwiedzanie to, to, to mogłoby się odbyć już za, myślę, półtorej roku.